I'll be there for you.
Dobry książkoholicy! Tym razem mam dla Was vloga z wyjazdu do Wielkiej Brytanii, gdzie odwiedzałam moją siostrę cioteczną i byliśmy w paru ciekawych miejscach. Także będziecie mieli okazję to zobaczyć, a przy tym opowiem Wam co nieco o książce Jak umrzeć na bogato Belli Mackie. Jest ona autorką również Jak zabiłam swoją rodzinę, czyli takiej troszeczkę komedii kryminalnej, może trochę bardziej nawet thrillera z domieszką humoru. Bardzo ciężko jest mi określić w ogóle gatunki książek, które pisze Bella Mackie, ale muszę Wam przyznać, że czyta się je naprawdę świetnie i są bardzo ciekawe, ale o tym za chwilę. Jako że nie był to wyjazd skupiony na czytaniu, a na spędzaniu wspólnie czasu i przy okazji zwiedzaniu, no to update'y nagrywam znacznie później. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu, że pojawi się tutaj trochę przebitek z mojego pobytu w U K, a dodatkowo opowiem Wam o Jak umrzeć na bogato. W tym miejscu dziękuję Wydawnictwu Dolnośląskiemu za egzemplarz tej bardzo ciekawej książki.
No dobra, ale o czym właściwie jest Jak umrzeć na bogato? Zacznijmy od tego, że na samym początku ginie główny bohater. I to w nie byle jakich okolicznościach, bo na własnej imprezie urodzinowej, swoich sześćdziesiątych urodzinach, Na dodatek nabity na pal. Przenosi się on wtedy do takiego miejsca pomiędzy, takiej poczekalni, w której musi odkryć, w jaki sposób tak naprawdę zginął, jak do tego doszło, kto do tego doprowadził, co właściwie miało miejsce. Ma tam dostęp do jakichś medytacji, różnych innych dziwnych rzeczy, a przy okazji może podglądać swoich bliskich i obserwować, jak reagują na to, co właściwie mu się stało. Ale nie może się cofać, więc widzi tylko obraz tak naprawdę rzeczywisty w danym momencie, co kto z jego rodziny robi, jakie podejmują kroki względem tej jego śmierci, co rozważają, słyszy ich rozmowy, może dokładnie obserwować każde ich działanie. Co ciekawe, mamy tutaj kilka perspektyw. Mamy Anthony'ego, czyli głównego bohatera, który umiera na samym początku, jego żonę oraz dziewczynę, która tytułuje się tajną agentką i jest zafascynowana true crime. Postanawia więc prowadzić tak naprawdę swoje własne śledztwo wobec tego, co się stało, publikować materiały, które gdzieś tam udaje się czy nagrać, czy znaleźć na swoich mediach społecznościowych i na tym buduje niejako swoją karierę. Muszę Wam przyznać, że czytanie tej książki to było bardzo ciekawe doświadczenie. Autorka w ciekawy sposób kreuje bohaterów, bo tak naprawdę w tej historii chyba nikogo nie da się lubić. Z nikim nie da się sympatyzować, każdy jest antypatyczny i kieruje się niekoniecznie dobrymi pobudkami. I obrywa się tutaj bardzo różnym osobom, przede wszystkim takiej wyższej klasie społecznej, ale także niejako społeczności, która gromadzi się wokół tematyki true crime. Co jest w sumie bardzo ciekawe, bo tych podcastów kryminalnych ostatnio robi się coraz więcej, wyrastają jak grzyby po deszczu, mam wrażenie. Ale też i osób zainteresowanych tą tematyką jest coraz więcej, coraz więcej czytamy, słuchamy i widać, że ludzi to fascynuje, a autorka pokazuje tutaj tę drugą stronę medalu, która okraszona czarnym humorem wypada bardzo ciekawie. Całe te zawirowania rodzinne są tutaj też bardzo ciekawie przedstawione, bo tak naprawdę każdej z osób, które były związane z Antonym, zależałoby na tym, żeby dostać spadek, a z drugiej strony tak naprawdę może tego spadku niekoniecznie być tyle, ile oni sądzą.
Ale to ja nic nie mówię, nic nie sugeruję. Jeśli więc szukacie thrillera, który nie do końca będzie takim klasycznym thrillerem, a dodatkowo będzie okraszony nutką czarnego humoru i będzie taką szpileczką wbijaną wyższym klasom społecznym, no to myślę, że książki Belli Mackie sprawdzą się tu idealnie. Zarówno Jak umrzeć na bogato, jak i Jak zabiłam swoją rodzinę, choć muszę Wam przyznać, że ten tytuł chyba trochę bardziej przypadł mi do gustu. Mam wrażenie, że lepiej mi się go czytało jakoś tak szybciej, sprawniej. Ale obie książki są naprawdę ciekawe. I tutaj, i tutaj po części mamy poruszaną tematykę spadku, co jest ciekawe, i tych wyższych klas społecznych. Autorka wyraźnie jest na nie cięta, ale wychodzi jej to w bardzo ciekawy sposób właśnie literacko, także ja serdecznie polecam. W ogóle te okładki ze sobą fantastycznie wyglądają. A jeżeli chodzi o mój pobyt w Wielkiej Brytanii, no to jak mogliście widzieć, udało nam się odwiedzić studio Harry'ego Pottera, byliśmy na The Friends Exhibition i było super. Zwiedzaliśmy też co nieco Londynu. Był to tak naprawdę lekko dłuższy weekend, także nie był to jakiś turbo długi wyjazd, ale najważniejsze, że spędziliśmy wspólnie czas właśnie z moją siostrą cioteczną i było super. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy czytaliście już książki Belli Mackie, jeśli tak, to która z nich podobała Wam się bardziej. A jeżeli dotarliście do tego momentu filmiku, możecie mi zostawić emotkę fruwającego banknociku, bo to tak w tematyce tych y, pieniążkowych, majątkowych spraw. No i co, to by było na tyle. Ja się z Wami już żegnam i życzę Wam zaczytanego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Czy ja włączyłam nagrywanie? I tak.
Tak, na pewno?